Pewnego dnia wczesnym latem, gdy powietrze było już ciężkie od zapachu rozgrzanej ziemi i pierwszych kwiatów, dostałem list. Nie była to pocztówka jak te, które kiedyś wysyłała. Tym razem była to koperta, grubsza niż zwykle, z obecnym adresem nadawcy, napisanym ręką, która wydawała mi się dziwnie znajoma, choć minęło tyle czasu. Otworzyłem ją powoli, z mieszanką ciekawości i obawy, że słowa w środku mogą być cięższe niż jestem gotów unieść. W środku była koperta papieru złożona na pół i coś jeszcze, coś większego, twardszego, owiniętego w brązowy papier. Zacząłem od listu. Wiem, że minęło dużo czasu, pisała. Nie jestem pewna, czy nadal pamiętasz mój głos, czy moje słowa są ci jeszcze bliskie, ale chciałabym, żebyś wiedział, że wciąż ciebie pamiętam. Twoją cierpliwość, twoją obecność, twoją wiarę we mnie, kiedy sama nie miałam siły w siebie wierzyć. Chciałabym powiedzieć, że nigdy tego nie zapomniałam. Od tamtej pory wiele się wydarzyło. Nauczyłam się więcej niż myślałam, że jestem w stanie unieść. Odkryłam rzeczy o sobie, o innych ludziach, o życiu. Były trudne chwile, ale też piękne te, które zapierają dech oraz te, które przypominają, dlaczego warto żyć. Piszę, bo chcę się z tobą czymś podzielić. Przez lata zapisywałam moje myśli, jak wiesz, moje wspomnienia, mój gniew, moje przebaczenia. Nie pisałam, żeby wydać książkę. Pisałam, żeby przetrwać. Ale w końcu, kiedy wszystkie te słowa zaczęły tworzyć całość, ktoś powiedział mi, że powinnam jednak tą książkę wydać. Powinnam spróbować. Więc spróbowałam. Dołączam pierwszy egzemplarz. Jest twój. Bez ciebie nie byłoby tych słów. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy. Mam nadzieję, że wciąż żyjesz naprawdę tak, jak kiedyś mnie nauczyłeś. Pod listem widniało jej imię, krótkie, proste, tak znajome, że poczułem, jak coś w środku mnie, we mnie zadrgało. Jakby jej głos, cichy i mocny, zabrzmiał nagle w mojej głowie. Ostrożnie odłożyłem list i sięgnąłem po paczkę owiniętą w papier. Rozwinąłem ją, a moim oczom ukazała się książka. Jej książka. Na okładce widniał prosty tytuł, a pod nim jej nazwisko. Przesunąłem palcami po gładkiej powierzchni, czując, jak ciężar tego przedmiotu, fizyczny i emocjonalny, osiada w moich dłoniach. Otworzyłem na pierwszej stronie. Dedykacja była krótka. Dla tych, którzy pozwolili mi być, dla tych, którzy nie przestali wierzyć, że mogę być sobą, dla ciebie.
Usiadłem w ciszy, trzymając książkę na kolanach, czując, jak powoli wypełnia mnie coś, co trudno było nazwać. Dumą? Wzruszeniem? Może jedno i drugie. W tej chwili zrozumiałem, że jej podróż, choć tak daleka, wciąż była częścią mojej. Otworzyłem książkę na pierwszym rozdziale i zacząłem czytać. Pierwsze zdania były jak powrót do dawno zamkniętego pokoju, którego zapachy i dźwięki uderzają z taką siłą, że przez chwilę nie można złapać oddechu. Pisząc, nie ukrywała niczego. Jej słowa były surowe, prawdziwe, pełne mroku, ale i światła. Każde zdanie było jak ślad, którym szła w głąb siebie, prowadząc czytelnika przez labirynt swojego życia. Pisząc o bólu, nie próbowała go złagodzić, ale w tym bólu była też siła, rodzaj dzikiej odwagi, której nigdy wcześniej nie widziałem w jej oczach, choć zawsze gdzieś tam była. Opowiadała o dzieciństwie, o krzywdach, które spotkały ją w miejscu, które miało być domem, o ludziach, którzy powinni byli chronić, a zamiast tego niszczyli, o latach, w których żyła wstrzymując oddech, nosząc w sobie ciężar, który wydawał się nie do uniesienia. Ale to nie była książka o ofierze, to była książka o odrodzeniu. W miarę jak czytałem, zaczynałem rozumieć, jak głęboko dotknęła swojej przeszłości, jak bardzo ją rozłożyła na części, żeby zrozumieć, gdzie kończyła się jej przeszłość, a gdzie zaczynała się ona sama, prawdziwa, wolna, niezależna. Każdy rozdział był jak kolejny krok na drodze, którą kiedyś opuściła nasz dom, a teraz powróciła do siebie. W jednym z fragmentów pisała o gniewie, o tym, jak był dla niej bronią i tarczą, jak chronił ją przed zagładą, a jednocześnie trzymał ją w miejscu, nie pozwalając się ruszyć. Opisywała moment, kiedy przestała się go bać. Moment, kiedy spojrzała na swój gniew i powiedziała mu: możesz zostać, ale już mnie nie kontrolujesz. Przerwałem czytanie, opierając książkę na kolanach, bo zrozumiałem, że ta podróż, choć wydawała się dotyczyć tylko jej, w rzeczywistości obejmowała nas wszystkich. Wszystkich, którzy mieli odwagę zmierzyć się ze swoimi własnymi demonami, wszystkimi, którzy bali się gniewu, bólu, prawdy, ale w końcu znaleźli siłę, by je zaakceptować. Przewróciłem kolejną stronę i następną. W jednym z późniejszych rozdziałów pisała o czasie spędzonym w schronisku dla kobiet, o historiach, które słyszała. Każda z nich nosiła w sobie coś, czego nie chciała nosić, pisała, ale kiedy opowiadały swoje historie, te ciężary stawały się lżejsze. Czasami to jedyna różnica między tym, czy przeżyjesz, czy się poddasz, to możliwość opowiedzenia swojej historii komuś, kto słucha.
Była w tych słowach prawda, którą trudno było zignorować. I była tam jej siła, nie tylko w opowieściach, które pisała, ale w tym, że potrafiła je unieść, przetworzyć, a potem podzielić się nimi z innymi. Dotarłem do ostatniego rozdziału późno w nocy. W tym rozdziale była inna, spokojniejsza, bardziej refleksyjna, jakby po zakończeniu swojej drogi usiadła na brzegu morza i zaczęła patrzeć na fale, nie próbując już ich kontrolować. Pisała, pisała o swojej przyszłości, o tym, że nie zna wszystkich odpowiedzi, ale już ich nie potrzebuje. Nie muszę wiedzieć, dokąd zmierzam, napisała. Wystarczy, że idę. Ostatnie zdanie brzmiało: przebaczenie jest jak oddychanie. Nie robisz tego dla innych, ale dla siebie. Zamknąłem książkę i siedziałem w ciszy, wciąż trzymając ją w dłoniach. Przez chwilę miałem ochotę spojrzeć w lustro, jak, jakbym chciał sprawdzić, czy coś się we mnie zmieniło. I zmieniło się. To, co przeczytałem, zostawiło we mnie coś, co nie mogło zniknąć. Byłem ciekaw, czy znajdę jej nazwisko na półkach księgarni, czy ktoś inny też czyta te słowa, które tak bardzo mnie poruszyły. I rzeczywiście, jej książka tam była. Stała w, na wyeksponowanym miejscu, a obok niej widniała kartka z napisem Literackie odkrycie roku. Przyglądałem się jej przez chwilę, zastanawiając się, ilu ludzi już ją przeczytało, ilu jeszcze przeczyta, ilu zrozumie, co kryje się za słowami, ilu odnajdzie w nich część siebie. Przez kolejne miesiące widziałem jej nazwisko coraz częściej, w artykułach, w wywiadach, w rozmowach ludzi, którzy polecali sobie jej książkę. Ale w tym wszystkim nigdy nie czułem, że stała się kimś odległym. Czułem raczej, że jej historia, choć już nie była tylko jej, wciąż pozostawała intymna. Pewnego dnia, kilka lat później, gdy już pogodziłem się z myślą, że nigdy więcej jej nie zobaczę, zadzwonił telefon. Głos w słuchawce był znajomy, choć nieco dojrzalszy, bardziej pewny siebie, z nutą spokoju, której kiedyś w nim brakowało. Czy to ty? Zapytała, choć oboje wiedzieliśmy, że nie musiała pytać. To ja, odpowiedziałem. Na chwilę zapadła cisza, a potem usłyszałem, jak się śmieje. Cicho, lekko, jakby śmiała się z samej siebie.
Myślałam, że minęło zbyt wiele czasu, powiedziała. Czas nie ma znaczenia, odpowiedziałem. Ważne, że dzwonisz. I w tamtej chwili wiedziałem, że historia nie skończyła się wcale, że być może nigdy się nie skończy, że tak właśnie wygląda prawdziwa wolność, jak ciągły ruch, jak powracająca fala, która zawsze znajdzie sposób, by wrócić. W tamtej chwili wszystko inne przestało istnieć. Otoczenie, czas, nawet oddech. Jej głos wypełnił przestrzeń w sposób, który był zarówno znajomy, jak i nowy. Było w nim coś, co przypominało mi kobietę, którą znałem kiedyś, ale też coś, co mówiło o drodze, którą przeszła, o życiu, które zbudowała z ruin przeszłości. Jak się masz? Zapytała po chwili, jakby to pytanie tak proste i banalne zawierało w sobie cały ciężar, który nas dzielił. Dobrze, odpowiedziałem, choć wiedziałem, że to dobrze było zbyt krótkie, zbyt płaskie, by oddać wszystko, co chciałem powiedzieć. A ty? Zawahała się na ułamek sekundy. Słyszałem, jak nabiera powietrza, jakby próbowała znaleźć właściwe słowa. Myślę, że po raz pierwszy w życiu mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwa, odpowiedziała w końcu, a jej głos był cichy, niemal był szeptem. A ty byłeś częścią tego wszystkiego. Chciałam, żebyś wiedział. Siedziałem w tamtej ciszy, pozwalając jej słowom opaść, osadzić się we mnie. To, co powiedziała, miało wagę, której nie byłem w stanie natychmiast unieść. Próbowałem znaleźć odpowiedź, coś, co mogłoby dorównać znaczeniu jej słów, ale nic nie przychodziło mi do głowy. Cieszę się, że dzwonisz, powiedziałem w końcu. Cieszę się, że odnalazłaś to, czego szukałaś. Usłyszałem, jak oddycha, a potem jej głos zmiękł, stał się bardziej bezpośredni, bardziej ludzki. Nie wiem, czy to był przypadek, czy coś większego, że spotkaliśmy się wtedy, kiedy się spotkaliśmy, powiedziała. Ale wiem, że byłeś tam wtedy, kiedy najbardziej tego potrzebowałam. Nigdy ci za to nie podziękowałam tak, jak powinnam. Nie musisz mi dziękować, odpowiedziałem odruchowo niemal zbyt szybko. Ty sama to zrobiłaś. Ja tylko ci towarzyszyłem. Śmiech, który wybrzmiał po drugiej stronie, był cichy i lekki, jakby śmiała się z mojej skromności. Towarzyszenie to czasem wszystko, czego człowiek potrzebuje, powiedziała. W tamtej chwili wiedziałem, że moglibyśmy rozmawiać godzinami, że było tyle rzeczy, które chciałem jej powiedzieć, tyle pytań, które chciałem zadać, ale jednocześnie czułem, że to, co już zostało powiedziane, wystarczy. Nie musieliśmy nadmiernie komplikować tej chwili.
Może kiedyś cię odwiedzę, powiedziała po chwili, jeśli to będzie oczywiście dla ciebie w porządku. Zawsze, odpowiedziałem. Po tym zdaniu znów zapadła cisza. Tym razem była spokojna, nienapięta, jakby oboje wiedzieliśmy, że wszystko zostało powiedziane, że nie trzeba niczego więcej dodawać. Będę w kontakcie, powiedziała, a jej głos był miękki i ciepły. Czekam, odpowiedziałem. I wtedy połączenie się zakończyło. W pokoju zapanowała cisza, a ja przez dłuższą chwilę siedziałem, trzymając telefon w dłoni, jakby próbując zatrzymać ten moment na dłużej. Ona znów była w moim życiu. Nie tak jak wcześniej, nie jako ktoś, kto potrzebował pomocy, ale jako ktoś, kto powrócił do siebie, kto przebył swoją drogę i teraz mógł wrócić nie po to, by szukać wsparcia, ale by dzielić się tym, kim się stała. W kolejnych tygodniach wróciłem do swojego życia, ale świadomość, że była gdzieś tam, że mogliśmy znów porozmawiać, że mogła pewnego dnia znów zapukać do moich drzwi, zmieniła coś we mnie. Jeśli to nagranie ma dla ciebie sens i podoba ci się, to proszę skomentuj, polub i udostępnij. I jednocześnie mam do ciebie prośbę, a mianowicie napisz swój ciąg dalszy tego opowiadania i podziel się z nami w komentarzu. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawiam, miłość w tobie.